Cześć wszystkim, witam na kanale Enduro Concept Garage. W jednym z poprzednich, w jednym ze starszych odcinków gadaliśmy sobie trochę na temat, jak zabezpieczyć silnik, jak zabezpieczyć wydech, dyfuzor w motocyklu typu enduro. W tym konkretnym przypadku chodziło o mój motocykl, a więc motocykl Beta Cross Trainer i zabezpieczyliśmy to tutaj taką solidną blachą od firmy, solidną osłoną od firmy Carapax. Niedawno na jednym z portali internetowych widziałem takie akcesorium, które zabezpiecza końcówkę wydechu, a więc tłumik. Jest to nic innego jak taka opaska, którą zakładamy sobie tutaj na tłumik i która podczas upadków zabezpiecza nasz tłumik przed ewentualnymi zadrapaniami czy też wgnieceniami. Jedyne, czego mógłbym się przyczepić, to cena. No bo po co mam przepłacać, jeśli tego typu akcesorium, tego typu osłonę mogę zrobić sobie sam. I w tym odcinku pokażę Wam, jak to zrobić. Zapraszam.
Enduro Concept Garage presents.
Aby wykonać osłonę tłumika zabezpieczającą przed ewentualnymi zadrapaniami czy też wgnieceniami, jak już wcześniej mówiłem, będziemy potrzebowali następujących bardzo, bardzo podstawowych narzędzi. A jeśli chodzi o materiały, to będziemy potrzebowali jedynie jakiegoś węża, jakiegoś szlaucha. W moim przypadku jest to kawałek węża gazowego oraz takiej metalowej opaski zaciskowej. Ja sobie przygotowałem dwie. Jeśli chodzi o narzędzia, to myślę, że będzie potrzebny jedynie jakiś śrubokręt, jakiś nożyk, żeby przeciąć ten wąż. No i jeśli tłumik jest brudny, to oczywiście przyda się jakaś szmata. A więc co? Tak jak mówiłem, zrobienie tego typu osłony na wydech to rzecz banalnie prosta. Odmierzamy sobie odcinek węża, zaciskamy to, powiedzmy, że dość mocno. Odmierzamy sobie, ile to będzie. Zrobimy jakieś pół centymetra krótszy ten wężyk i takim nożykiem obetnę ten wężyk w tym miejscu.
Ale że chcę sobie zrobić dwie takie osłonki, to od razu utnę dwa odcinki tego węża. Jeśli ten odcinek rurki mamy już odcięty, wymierzony, to teraz taką opaskę zaciskową. Najpierw sprawdzamy sobie, jak to będzie, w którą stronę, od której strony przyjdzie nam dokręcać. I w tym kierunku przekładamy sobie opaskę przez rurkę. Często, a przynajmniej czasem bywa tak, że jest problematyczne złapanie tego gwintu tutaj na tej taśmie. Ja mam starą opaskę, więc nie wiem, jak on chwyci i czy chwyci, ale myślę, że dacie sobie świetnie z tym radę. O, już jest złapane. Zwróćcie uwagę, że warto to zabezpieczyć, zwłaszcza jeśli ktoś ma nowy motocykl i zależy mu na tym, żeby ten motocykl długo ładnie wyglądał. Zobaczcie, u mnie tutaj już pojawiły się jakieś rysy, jakieś otarcia na zawodach, najprawdopodobniej na KCH Dynamit. A więc tak jak mówię, jeśli zależy Wam na tym, aby tłumik długo fajnie wyglądał, aby go nie schłostać, polecam to głównie tym osobom, które świeżo kupiły sobie nowy motocykl, bo wtedy wiadomo, że najbardziej dbamy, najbardziej szanujemy. A im dłużej fajnie wygląda, tym dłużej dbamy o sprzęt, bo po prostu nam na nim zależy. Skręcamy to do momentu, aż średnica tego węża będzie wchodziła ciasno na tłumik i wtedy założymy to na tłumik i dalej będziemy to skręcać na tłumiku. Tak jak mówię, zapewne są wśród Was tacy, którzy niedawno kupili sobie nowiutki motocykl, jak na przykład Jarek z kanału Black Opso, którego pozdrawiam. Przy okazji pozdrawiam również wszystkich innych widzów kanału. Pozdrawiam mojego kolegę Żółtego, który w tym momencie poszedł do wojska i stacjonuje tutaj niedaleko. Ma pobudki o godzinie 5 rano albo wcześniej. Nie wiem, jak on to przeżyje.
Pozdrawiam kolegę Magneto, pozdrawiam Stacha. No i tak jak mówiłem, wszystkich tych, którzy mają stare motocykle i tych, którzy mają nowe motocykle, a także tych, którzy wkrótce będą mieli nowe motocykle. Ci, o których mówię, na pewno już wiedzą, że to o nich chodzi. O, proszę bardzo, tutaj pomocnicy kanału Enduro Concept. Tak, tak jest. Dobrze, dobrze, już. Zwłaszcza ci, którzy chcą zadbać o to, aby ich motocykle długo fajnie wyglądały, a wiadomo, im fajniej wygląda, im dłużej fajniej wygląda, <laughs> tym dłużej po prostu się o niego lepiej dba, bardziej dba. I teraz, kiedy to weszło nam już ciasno, dokręcamy to na maksa. Ja będę chciał sobie zrobić dwie takie opaski. Druga będzie tutaj. Jeśli chodzi o rodzaj węża, to tak jak mówiłem, jest to wąż gazowy, ale może być jakikolwiek inny, byleby tylko nie stopił się od wydechu. Aczkolwiek wydech w 2T, końcówka wydechu w 2T nie rozgrzewa się jakoś bardzo mocno, przynajmniej u mnie. Ok, całość wygląda w ten sposób. Może nie jest to jakieś piękne, może nie upiększa to motocykla, ale na pewno chroni. Moim zdaniem niczym nie różni się od tych osłon dostępnych w internecie, za które trzeba zapłacić trochę więcej. Natomiast to, co widzimy tutaj, ten teren, który widzicie tutaj, to jest moje nowe podwórko. Co prawda w tej chwili mam tutaj zrobiony taki bardzo amatorski tor agility dla psów. Jak widzicie, one bardzo lubią się tutaj bawić. Ale myślę, że pozwolą mi tutaj zbudować taki mini tor rozgrzewkowo-treningowy. Mam zamiar wkopać tutaj jakieś opony, poustawiać te belki, zrobić tutaj jakieś przeszkody, tak aby na przykład zimą, kiedy nie będzie można za dużo pojeździć w terenie, to żeby chociaż tutaj trochę popykać. Ciekaw jestem waszych opinii i waszych pomysłów, waszych propozycji, co tutaj można byłoby zrobić, jakiego typu przeszkody. Co prawda teren jest większy, ale żona <laughs> pozwoliła mi zagospodarować sobie do tego celu tą część, aż do płotu. Nie wiem, jak to jest widoczne w kamerze, ale no można tutaj coś zrobić. Dlatego czekam na Wasze pomysły, czekam na Wasze propozycje. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to oczywiście łapa w górę. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. A my widzimy się w następnym materiale. Tymczasem zachęcam Was również do tego, dawno tego nie robiłem, abyście dbali o swoje maszyny. A w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.